Witam w kolejnej części Hand of Fate. Zabieramy się za zwiedzanie tego dziwnego lasu z przerażonymi drzewami. Może zapytamy, co się stało.
Excuse me, can you give me some directions?
Yikes! Are you the new lumberjack?
What? Do you know how I can get up to the Wheels of Fate?
Where's your axe?
I am not the new lumberjack.
<laughs> Oni chyba myślą, że jestem drwalem. Czy, znaczy, że Zanthia jest drwalem. Tutaj mamy szyszkę.
Did you guys drop this pine cone?
You can have it. We'll make more.
Zatrzymamy ją sobie. A z dziury po nas
Another flask.
wyciągamy butelkę. Generalnie musimy przedostać się tam.
At last, a real road.
O tutaj, tą drogą, którą blokują nam właśnie te wszystkie drzewa, tak jak właśnie Zanthia teraz mówi.
I'd like to be able to get past these trees.
Tutaj mamy do zabrania coś takiego. To są jakieś twigs. Jakieś suche listki na opał, coś takiego.
You'd think that night would have an
A tutaj mamy kamień, na którym jest mech.
Moss.
Weźmiemy go sobie troszkę.
More moss.
I kamień. Toczący się kamień, czyli Rolling Stone. <laughs> Okej. Teraz jak spróbujemy tutaj przejść po tym moście, zresztą to wam pokażę. Przechodzimy. No i rycerz nam nie pozwala, bo przeprowadza nas z powrotem. Więc musimy jakoś go odwrócić jego uwagę w jakiś sposób. A zrobimy to przy pomocy zaklęcia tego.
What a gentleman.
Bałwan zwykły bałwan, tak. Snowman. Potrzebujemy śnieg, węgiel i mech. Mech już mamy. Śnieg możemy...
I've got to find some other pedestrian to distract this guy.
Właśnie Zanthia nam podpowiedziała, że musi znaleźć jakiegoś innego przechodnia, żeby odwrócił uwagę rycerza. Tutaj możemy stąd wziąć śnieg, czyli już mamy dwa składniki, jeszcze tylko węgiel. Teraz tak, jak zdobędziemy węgiel?
Nervous trees and the highway helper. Nice world.
Tutaj jest taki ciemny kamień, który okazuje się być krzesiwem.
Flint.
Tak więc podłożymy tutaj te listki.
Maybe I could start a fire with this flint.
Rock.
Używamy tego toczącego się kamienia.
I hope this works.
I mamy węgielek.
Aha! Charcoal.
Ok. Teraz możemy stworzyć już eliksir.
Maybe this twerp will listen to reason. Wouldn't that be a welcome change?
Czyli jak to jest? Śnieg, węgiel, no i ten mech. Mamy śliczny niebieski napój. I tam jest taki bałwanek mały w tym. I śnieg nawet pada. No i użyjemy teraz na rycerzu. Oczywiście powstał bałwan z tego. No rycerz chce go zabrać z powrotem. Rozbija się.
That does it.
Rycerz ma dosyć.
I'm going to go work somewhere I'm appreciated.
A my możemy przejść dalej. Ok. Tutaj jeszcze wyciągniemy sobie stąd orzech.
A walnut.
Ok, czyli mamy szyszkę, orzech. Coś wam to przypomina już z pierwszej części?
Is that foot some sort of livestock? I don't believe I'll eat any milk products here, thank you.
A tutaj bardzo dziwna scena. Dwóch gości goniących stopę gołą. A tutaj statuetka.
My, what a dented statue.
Właściwie posąg.
My, what a dented statue.
Teraz tak. Musimy zmienić posąg w złoty.
What does this box have to do with that statue?
Wtedy pojawia nam się pudełeczko. Z pudełeczka zabieramy bębenek.
A magic drum, a Frank Klepacki special.
Frank Klepacki. <laughs> To jest twórca muzyki do serii Legend of Kyrandia. Zresztą nie tylko, bo także stworzył muzykę do serii Command and Conquer
First a hand, now a foot. I wonder if they're connected.
oraz Red Alert. No zresztą to jest ta sama seria, tylko jakby odnoga. Zwłaszcza ten słynny Hell March, pewnie znacie marsz piekielny z właśnie gry Red Alert. To wszystko Frank Klepacki. I tutaj jeszcze możemy wciągnąć takie, jak to się nazywa Jack.
One jack.
To mi wygląda na taką zabawkę jakąś dziwną. Ale w każdym razie dzięki niej możemy zatrzymać tą całą stopę, pomóc tym gościom.
Thanks for the help.
He is rather slippery.
What the heck is that? A wild foot or what?
This is the foot of Balrom, an ancient and evil wizard that lived in a galaxy far, far away. He perpetrated one hideous crime after another, until finally the forces of justice banded together and launched an astrobomb that blew Balrom and his evil planet to bits.
After centuries of drifting in space, Balram's parts have begun to land. We have one of the feet here and have reports that his nose landed in Miltonia.
By themselves, these parts aren't actually too dangerous.
What we really have to watch out for is his left hand. That vile appendage will certainly head for the wheels of fate and try to erase some innocent realm in order to provide Balram with a suitable void in which to reassemble.
Uh-oh.
<laughs> No właśnie, to się dowiedzieliśmy, czym jest ta stopa. Ta stopa okazuje się, że należała do złego czarnoksiężnika Balroma, który został tam kiedyś tam przez siły sprawiedliwości wszechświata wysadzony w powietrze. Jego części ciała właśnie unosiły się gdzieś tam w kosmosie i teraz zaczynają powoli lądować, spadać z nieba.
First a hand, now a foot. <laughs> I wonder if they're connected.
No i właśnie tutaj wylądowała akurat jego stopa, natomiast jeden z tych gości powiedział, że najbardziej należy się obawiać jego lewej ręki, gdyż prawdopodobnie będzie usiłował zniszczyć jakąś krainę, żeby, jak on to powiedział, żeby stworzyć pustkę pewną, w której on będzie mógł się złożyć do kupy z powrotem.
First a hand, now a foot.
No więc w tej chwili już wiemy, że ta lewa ręka to jest właśnie ta rąsia, jak ją nazwałem, ten asystent Marko były.
I wonder if they're connected.
A tutaj mamy żołędzia.
An acorn.
I mamy dokładnie te trzy elementy, które zbieraliśmy w pierwszej części Legend of Kyrandia tam w lesie, czyli szyszka, orzech, żołądź. Okej, możemy wracać.
At last, a real road.
Nie to.
I'd like to be able to get past these trees.
Tak, teraz musimy się pozbyć tych drzew nam z drogi. Trochę je rozweselimy skocznym bitem. <laughs>
I'll put this on the stump. Maybe this will loosen them up.
Udało się. Trochę się rozluźniły.
Excellent. This tram will work out nicely.
Okej, teraz możemy skorzystać z kolejki. Nie?
Hey, I wanted to ride the tram.
Sorry, today is long lunch day.
Niestety nie możemy skorzystać z kolejki.
Please, I have to get up to the top.
Sorry, I have to take my break.
Tak, on ma przerwę. Musimy się z jego pozbyć stąd, żeby uruchomić kolejkę, dlatego damy mu wszystko, co lubią wiewiórki.
Acorns? Yuck!
O, żołędzie akurat nie.
I hate these.
Orzechy?
Yuck! I hate walnuts.
Szyszka?
Cool, payday! See ya!
O!
But how can I use the tram?
No tak. Jak to jak? Mamy toczący się kamień.
I sure hope this works. Brass.
Ouch! You'll pay for this. I'll teach you to toy with my trust.
Marko! I hope he's okay. What has that hand done to the tram? I guess I'll have to climb the rest of the way.
Rączka szaleje. I kolejna lokacja. Zimna, zimowa.
It's too cold up here for this outfit.
Tak, Zanthii już się zrobiło zimno i proszę jakie.
Wish I'd brought my skis. I lost everything climbing that cable.
<laughs> Ma ubrania na każdą okazję. Na tą również. Cóż tu mamy? Tutaj mamy jakąś miotłę, miotełkę do kurzu.
What a beautiful child you have.
Neither one of us talks to strangers, thank you.
Tak, nie chcę rozmawiać z nieznajomymi. W ogóle zapiszę sobie przy okazji. Co tam mamy?
This looks like the way to the wheels.
Tak, ale nie tędy pójdziemy. Zresztą i tak nie bardzo mamy jak tutaj wejść. W dalszej wędrówce pomoże nam z kolei to zaklęcie.
To jest też niby snowman, bałwan, ale też może być śnieżny człowiek, prawda? Bo czym tutaj mamy taką informację w nawiasie, że to jest zaklęcie kostiumowe, tak? Że stworzy nam kostium, coś takiego. No i podobne są składniki, jest śnieg, ale oprócz tego cukier, pióra i mózg, czyli piżmo. I te cztery składniki potrzebujemy, tych czterech składników. Nie po polskiemu powiedziałem, no nieważne. Śnieg mamy stąd. Zobaczmy, co tutaj znajdziemy.
Excellent. I should be able to get some climbing gear here.
No niestety. Tutaj niby jest sprzęt do alpinizmu, <laughs> do wspinania się, ale tak, to jest ich sprzęt, więc nie podzielą się z nami.
Hey, that's our equipment.
Dlatego potrzebujemy to zaklęcie. Weźmiemy sobie jedną kulę. Ok, jeszcze raz, bo musiałem na chwilę zatrzymać nagrywanie, bo ktoś mi przeszkodził. Tutaj z tej głowy byka, tego trofeum, zabieramy troszkę piżma. Jeszcze mamy buteleczkę. I to chyba... Zobaczmy, piżmo. Tak. Potrzebujemy cukru. Tutaj ten dzieciak ma lizaka.
Leave him alone.
Niestety nie zabierzemy mu lizaka, dopóki patrzy na to jego matka.
What a drooler.
Ale może się skusi na kulkę złota. Odwróciła się tyłem. No i mamy lizaka.
What a
I w tej chwili mamy już wszystkie potrzebne składniki. Czyli śnieg. O, piżmo. Piórka. Znaczy my mamy akurat tutaj tą miotełkę taką do zamiatania kurzu, która najwyraźniej składa się z wielu piór. Dlatego możemy jej użyć. No i cukier z lizaka. I mamy piękny żółty napój. Zabieramy. Wypijamy. I zmieniliśmy się w Yeti. <laughs> Wejdźmy do tych myśliwych alpinistów. No myśliwi. Alpiniści, wspinacze. <laughs> Wyśmiali nas. Ale pojawia się prawdziwy Yeti.
Niestety, <laughs> jaki pisk! Słyszeliście to? Zakochany Yeti. Niestety zakochany w Zantii. No i cóż, wylądowaliśmy w jaskini Yeti.
This doesn't look too good.
A po to, żeby się stąd wydostać, znów potrzebujemy tego samego zaklęcia. Znów to samo, to co przed chwileczką żeśmy stworzyli, tylko teraz musimy oczywiście szukać znowu składników, troszkę innych,
I do not need this delay.
ale zawierających podobne właściwości. Mamy tutaj na przykład pudełko czekoladek, czy tam cukierków, czyli cukier, prawda? Mamy piórka z poduszki, kolejny składnik, śnieg i piżmo, tak? Oczywiście buteleczka, żeby w czymś to przetrzymać.
Now this could come in handy.
A tutaj butelka perfum. Nie wiem, czy wiecie, że piżmo jest używane w produkcji perfum. Chyba jako utrwalacz zapachu, czy jakoś tak.
Aha! I know I can climb out of here.
Tutaj mamy sopelki. Zamiast śniegu użyjemy sopla. Jeszcze dwa będą nam potrzebne do wspinaczki. Ok. Czyli tak. Śnieg, czyli sopelek, piżmo, perfuma, piórka i cukier. Ok, mamy znowu eliksirek. Spróbujemy się stąd wydostać. No niestety. <laughs> Ciekaw jestem, co to za język. Spróbujmy jeszcze raz. I tym razem, widzicie, alpinistów. Wykorzystamy ich w niecnym celu.
Niech tylko zejdą na dół. Wykorzystamy zaklęcie i po prostu zmienimy ich w Yeti. Już wiecie, do czego dążę.
We don't need any help from you.
I wasn't offering any.
Właśnie o to chodzi. Dokładnie, żeby się to stało, co się stało z Zanthią wcześniej, kiedy zmieniła się w Yeti.
There has to be a way out of here.
Okej, możemy się teraz już wspiąć
Ugh.
i lecimy stąd.
Time to give Faun another call.
Telefon do fauna.
Faun? Faun, how is Kyrandia doing?
Big trouble! Everything is disappearing now.
O, o.
Uh-oh. Hang on, Faun. I'm almost up to the wheels now. I sure hope this plan works. It's all we've got.
Hurry!
Oh, this must be the building that houses the famous Rainbow Room.
To w tym domu jest słynny pokój tęczowy, bo właśnie tutaj będziemy potrzebowali zrobić tęczę, za pomocą której dostaniemy się właśnie do tych kół przeznaczenia.
Uh-oh, the rainbow machine looks broken.
Niestety tęczowa maszyna jest zepsuta. Tutaj to jest właśnie, to jest chyba najbardziej upierdliwa z tych wszystkich rzeczy. Chociaż nie tak jak to, co bywało w pierwszej części.
I'll bet the hand broke this machine too.
Tutaj musimy stworzyć 7 napojów o różnych kolorach, właściwie w wszystkich kolorach tęczy, 7, z dostępnych nam tutaj składników. Akurat dobrze się złożyło, że czas mi się skończył, więc, znaczy nie skończył się, ale chciałbym już skończyć. Nie chciałbym przekraczać jakoś tych 20 minut za bardzo. Tak więc przygotuję się do tego, bo po prostu trzeba stworzyć odpowiednie kolory, odpowiednie zaklęcia o odpowiednich kolorach, o w ten sposób, z tych składników. I jak już będę gotowy, to zacznę kolejną część. Zrobimy sobie napoje i stworzymy tęczę. Ale to w następnej części. Tak więc na razie, trzymajcie się.